Niestety tutaj tezy pana Jacka Bartosiaka są zdecydowanie daleko idące i nie zawsze bazujące na, na faktach. Amerykanie są u nas i nie tylko Amerykanie, mamy wojska sojusznicze. No, jak, nie wiem, no nie, nie rozumiem tego, w jaki sposób można tutaj negować takich obecność, ale to jest tylko jedna oczywiście, jedna z wypowiedzi.
Połączymy się z doktorem Michałem Markiem, ekspertem do spraw przeciwdziałania dezinformacji, założycielem badań nad współczesnym środowiskiem bezpieczeństwa. Dzień dobry, panie doktorze.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Z tematów odeskich przeniesiemy się do kwestii rosyjskich. Wydawałoby się, panie doktorze, że temat tak zwanych wyborów prezydenckich w Rosji nie pozostawia wątpliwości co do ocen, jednak pan pisze w swoich mediach społecznościowych w taki sposób. Środowiska zaangażowane w szerzenie w polskiej infosferze przekazu zbieżnego z rosyjską propagandą koncentrują się na promowaniu tez o wielkim sukcesie wyborczym Putina, starając się przy tym przekonywać, iż w Rosji rzekomo nie dochodziło do fałszerstw wyborczych. Wydaje się to tak abstrakcyjne, że wprost niewiarygodne, że w Polsce są takie środowiska, więc faktycznie czy są? Kto jest? Jak brzmią te tezy?
Przede wszystkim są to, najczęściej jeżeli chodzi o same tezy, to są to wierne kopie tych przekazów, które są emitowane przez rosyjskie kanały Telegram. Tutaj wielokrotnie też podkreślałem, że Telegram pełni taką rolę nie tyle platformy, która bezpośrednio oddziałuje na Polaków, co jest to pewnego rodzaju taka otwarta karta, takie menu, jeżeli chodzi o przekazy. I tutaj prorosyjscy aktywiści, czy też po prostu rosyjscy agenci wpływu, no to nie jest tożsame oczywiście, tylko dwa środowiska, tak? Z jednej strony rosyjska agentura wpływu, z drugiej prorosyjscy aktywiści, którzy z różnych powodów wspierają stronę rosyjską. Wchodząc na Telegram, znając język rosyjski, chociażby w pobieżnym stopniu, są w stanie sobie takie materiały na bieżąco wychwycić trend, materiał skopiować, szybko przerzucić nawet przez translator i wprowadzać do naszej infosfery. I jeżeli chodzi o przekazy komentujące przebieg wyborów, czy też ogólnie okołowyborcze przekazy, no to rzeczywiście są one u nas wprowadzane. Najczęściej to jest to, co na przykład na R I A Nowosti jest pompowane od razu, czyli tak jak wczoraj wystąp, wystąpienie Putina, koncert na, na Placu Czerwonym, no to w obliczu tego wydarzenia były popularyzowane te same nagrania i właśnie akcentowano na przykład wypowiedzi Putina dotyczące Krymu, tak wielkiego sukcesu, jakim stała się aneksja Krymu, wielkiego zjednoczenia narodu rosyjskiego i tak dalej. No znamy te przekazy już od lat, więc pompowanie wizerunku Putina jako świetnego, wielkiego przywódcy, który zwrócił albo za niedługo zwróci Rosji jej należne miejsce tak na mapie Europy i tym podobne. Wielki Putin, Putin jako świetny przywódca, który jednoczy naród, który jest w stanie mm, przez, dzięki temu, że wygrał oczywiście w demokratycznych, w cudzysłowie, wyborach, będzie mógł przez kolejne lata zapewniać stabilność temu państwu i, i ogólnie dbać o jego rozwój. I tutaj budowane są kontrasty pomiędzy właśnie tym światłym, pięknym, e, mądrym Putinem, a tymi złymi, podłymi przywódcami z Zachodu, którzy, mm, którzy nie dbają o swoje narody, tak na przykład w tym kontekście odświeżane są wątki dotyczące protestów rolniczych, czyli mamy Unię Europejską, która dba tylko o Ukrainę i tylko o globalne koncerny, o globalistów, czy też właśnie siły globalistyczne rządzące Unią Europejską, tak? A nie dba o, Unia Europejska nie dba właśnie o tak zwany prosty naród, o zwykłych ludzi, o rolników. A Putin właśnie dba o wszystkich, dlatego broni narodu, tak, przez to zdecydował się na operację, tak zwaną operację specjalną, bo przecież on dba o swoich. I tutaj znowu odświeżane są te narracje o tym, że wojna tak naprawdę na Ukrainie, w cudzysłowie tak naprawdę, nie wybuchła dlatego, że Putin podjął taką decyzję i przeprowadził agresję zbrojną. Nie, nie. Oczywiście chodzi o ratowanie ludności rosyjskojęzycznej przed podłymi banderowcami i tym podobne. Więc tutaj mamy bieżące przekazy, mówiąc wprost, są odnoszone, odnoszą się bezpośrednio, są łączone z tymi narracjami, które znamy od lat. I niestety w Polsce takie środowiska działają, tutaj podpinają się do tego tak samo tak zwani koniunkturaliści, którzy wychwytując pewnego rodzaju trend, a bazując na treściach tak zwanych niemainstreamowych, czyli musząc, musząc, decydując się na to, żeby budować swoją pozycję medialną w oparciu o kontestowanie tego przekazu, który mamy w naszych mediach, no niestety de facto decydują się na kolportowanie rosyjskiej propagandy, bo pamiętajmy, jeżeli w naszych mediach i ogólnie w mediach zachodnich przedstawiana jest tutaj no zasadnicza, no tutaj no trudno mówić, no jest to, jest to prawda o charakterze wojny, czyli o napastniczym charakterze wojny na Ukrainie, no to oni chcąc przyciągać do siebie widzów, muszą, chcą, decydują się na e, popularyzację czegoś innego. Więc w takim razie trzeba przedstawiać to jako z innej perspektywy, z perspektywy, no niestety rosyjskiej, że ta wojna, że nie wszystko to jest takie jednoznaczne, że generalnie to NATO tutaj też dołożyło swoją cegiełkę do wywołania tej wojny, o ile w ogóle tej wojny nie wywołało, bo to przecież agresywne NATO zajęło, chciało zająć Ukrainę. No i tego rodzaju przekazy są u nas kolportowane. Więc tutaj mamy całą paletę barw i całą paletę przekazów. Ale jeżeli chodzi o te środowiska, teraz, tak? Mhm.
Panie doktorze, bo nie są to jednak bardzo często jakieś anonimowe przekazy, czasami za tym stoją osoby znane, czasami osoby popularne. Pan zwrócił w swoim wpisie na Twitterze na specyficzną formę też przekazu, propagandy w postaci działań i, i, i wpisów Leszka Sykulskiego, lidera partii Bezpieczna Polska. Leszek Sykulski podważył stanowisko polskiego Ministerstwa Spraw Zagranicznych. Przypomnę, że polskie Ministerstwo Spraw Zagranicznych po prostu stwierdziło, że wybory w Rosji nie spełniają podstawowych wymagań wyborów demokratycznych, że nie były uczciwe. Takie stanowisko polskiego Ministerstwa Spraw Zagranicznych lider partii o nazwie Bezpieczna Polska nazwał wtrącaniem się w wewnętrzne sprawy Federacji Rosyjskiej.
Tak, no mamy tutaj jedno z tych, z tych środowisk, które rzeczywiście są mocno zaangażowane w szerzenie przekazu zbieżnego z rosyjską dezinformacją w naszej infosferze. To nie jest oczywiście tylko pan Leszek Sykulski, tylko ma wokół siebie już stworzone szersze środowisko. No na przykład pan Piotr Panasiuk jest taką osobą, która rzeczywiście tu przede wszystkim koncentruje się na takim tłumaczeniu, kopiowaniu tych przekazów, które pojawiają się w rosyjskim Telegramie. Jeżeli chodzi o samą treść tutaj wpisu pana Sykulskiego, to tak jak pan powiedział, mamy do czynienia z tym podważeniem stanowiska M S Z-u, ale tak samo tam dodano jeszcze hashtag stop amerykanizacji Polski, bo pamiętajmy, że w tej percepcji, którą, którą tworzy Kreml, tej percepcji zafałszowanej, percepcji rzeczywistości i w tej właśnie wizji, którą tutaj pro-, proponuje, popularyzuje w Polsce pan Sykulski, Polska na przykład właśnie sprzeciwia, jakby podważa demokratyczność wyborów e, przeprowadzonych w Federacji Rosyjskiej, gdyż rzekomo znajdujemy się pod wpływem Ameryki. Tak? Czyli to jest ta szeroko rozumiana, taka szeroko popularyzowana narracja o tym, że Polska jest marionetką Stanów Zjednoczonych. Wszystko, co dotyczy Polski i naszego stosunku do Rosji i Ukrainy, jest, ma być efektem tego, że jesteśmy podlegli, właśnie jesteśmy zamerykanizowani. Tutaj znowu środowisko pana Grzegorza Brauna tak samo promowało hashtag czy hasło o usraelizacji Polski, czyli nie jesteśmy tylko zamerykanizowani, ale tak samo zizraelizowani. Trudno właśnie to nawet, nawet jakoś dokładnie doprecyzować, co, co tutaj autorzy mają na myśli. Generalnie chodzi o narrację, iż jesteśmy marionetką. Polska nie jest w tym zafałszowanej, w tej zafałszowanej wizji rzeczywistości, nie jesteśmy samym bytem politycznym, który rzeczywiście samo prowadzi swoją politykę. Tylko jesteśmy sterowani i z jednej strony raz jesteśmy sterowani przez Stany Zjednoczone, raz jesteśmy sterowani przez Izrael, raz przez Brukselę. Bywa nawet, że jesteśmy rzekomo sterowani przez Kijów, gdyż jesteśmy objęci przecież tak zwaną ukrainizacją. Więc tutaj mamy wielorakość przekazów, ale główna narracja jest prosta. Polska jest zawsze czyjąś marionetką. I z tej perspektywy wspieramy Ukrainę, bo nam kazały Stany Zjednoczone. Tak? Sprzeciwiamy się Rosji, bo nam kazały Stany Zjednoczone. Dlaczego Polska, dlaczego władza, rząd Rzeczpospolitej nie jest w stanie rozwiązać problemu tu polskich rolników? No bo każą nam Stany Zjednoczone bardziej orientować się na interes rzekomo właśnie tych globalistycznych, wielkich kompanii, firm, które, firm holdingów rolniczych, tak, ukraińskich. Więc tutaj mamy generalnie, wszystko sprowadza się do jednych metanarracji. Polska jest marionetką, NATO wciąga nas w wojnę, Polska, naród polski rzekomo sprzeciwia się powszechnie wspieraniu Ukrainy, ale no podły rząd polski, czy to wcześniejszy, czy to obecny, bo to nie ma znaczenia, wszystkie rządy, rządy polskie przecież są rzekomo marionetkami, a proces wyborczy w Polsce jest tylko ułudą, w przeciwieństwie do tych wyborów, które są w Rosji, tak? Bo tam i w Rosji, i na Białorusi są prawdziwie demokratyczne, a u nas mamy ułudę demokracji, a tak naprawdę rządzą globaliści Amerykanie. Tak? Więc tutaj mamy totalne odwrócenie rzeczywistości. No ale tak jak pan powiedział, no, są u nas środowiska, które z różnych powodów taką, taką wizję promują.
Pewne środowiska łatwo identyfikować i łatwo zrozumieć, że ich przekaz ma charakter propagandowy, chociaż powiązania go wprost z Federacją Rosyjską najczęściej mogą się skończyć w sądzie, a wtedy okazuje się, że to nie jest przyjemne dla tych, którzy demaskują pewne zjawiska, bo przynajmniej jest to skomplikowany proces, ale są też pewne tezy, które można powiedzieć, że mają bardziej miękki charakter i wprost powiązanie ich z wpływem rosyjskim pewnie byłoby jeszcze bardziej skomplikowane, ale w jakiś sposób no, podważają nasze funkcjonowanie i w szerszym, w szerszym znaczeniu pewnie też się wpisują w narrację Kremla. Ostatnio wyłapał pan takie tezy w wystąpieniu znanej, znanej osoby, znanego komentatora życia publicznego, kwestii bezpieczeństwa, kwestii związanych z geopolityką. Mówię o Jacku Bartosiaku i jego wywiadzie, rozmowie z, między innymi z Krzysztofem Stanowskim. Napisał pan, że ze względu na zainteresowania badawcze przykuły pana uwagę tezy doktora Jacka Bartosiaka i wymienia pan takie tezy jak na przykład sankcje przyspieszają wybuch wojen i nie działają. Sankcje przyspieszyły konsolidację Eurazji. Obejrzałem tę rozmowę na kanale Zero. To długa rozmowa, zresztą bardzo ciekawa. Co jest złego w tych tezach? Może to są po prostu takie tezy do dyskusji, kontrowersyjne, ale może nie niebezpieczne.
Oczywiście tutaj nie, nie można zarzucać panu Bartosiakowi tego, że on tutaj realizuje interesy Federacji Rosyjskiej. To nie, nie w tym rzecz, tylko o ile właśnie rozumiem, debata, tego rodzaju debaty mają stymulować obywateli, nie tylko obywateli, do przemyślenia pewnych kwestii, tak, bo takie debaty również wpływają na pewno na polskich decydentów, to pewnego rodzaju frazy, one oczywiście mają przykuć uwagę, one mają stymulować do zadumy, do refleksji, jednakże dla przeciętnego odbiorcy są one sygnałem, który no niestety wpisuje się tutaj szczególnie podprogowo, jednak buduje pewnego rodzaju bazę dla dalszych działań tutaj strony rosyjskiej. To znaczy, ja, po pierwsze, ja nie sugeruję, że tutaj pan Bartosiak specjalnie tutaj chciał coś takiego zrobić, ale uczulam, uczulam na to, że niestety tego rodzaju frazy otwierają obywateli na zwątpienie, chociażby w, w naszą jakby strukturę bezpieczeństwa. To znaczy, jeżeli ktoś otwarcie podważa zdolność NATO do reakcji, ktoś sugeruje, że sankcje nie działają, ktoś sugeruje, że na przykład mm, Ukraina była objęta podobnymi gwarancjami bezpieczeństwa jak inne państwa NATO, jak państwa NATO, no to przepraszam, ale no to, to nie jest zbytnio dobre, jeżeli chodzi o komunikowanie. I tak samo odnosi się raczej do, no nie odnosi się do faktów.
Panie doktorze, a może, a może to jest po prostu ignorancja naukowa, no bo twierdzić, że Ukraina była w takiej samej sytuacji bezpieczeństwa jak Polska, członek NATO, to po prostu jest chyba brak wiedzy.
Mhm. Trudno im powiedzieć. Pamiętajmy, że mamy również do czynienia w naszej infosferze z wielką walką o, mm, jakby to powiedzieć, no, o funkcjonowanie, tak, o dostęp, również tutaj chodzi o zarobkowanie. To są pewnego rodzaju też modele biznesowe. Ja również nie sugeruję, że pan Bartosiak tylko jest zainteresowany pozyskiwaniem tak pieniędzy, ale pamiętajmy, jest to również czynnik, który gdzieś wpływa w jakimś stopniu na wypowiedzi niektórych osób.
Tu będziemy kontynuowali rozmowę z doktorem Michałem Markiem no, o tych przekazach, które w jakimś większym lub mniejszym stopniu wpisują się w rosyjską narrację. Rozmawiamy na temat wypowiedzi pana Jacka Bartosiaka. Za chwilę do nich powrócimy, a nawet zaprezentujemy fragment takiej wypowiedzi. Czekam na informację od kolegów, czy pozostaliśmy już tylko na kanale Czarne Niebo. Podejrzewam, że za chwilę tak się stanie i możemy już powrócić do naszej rozmowy na temat tych tez. Ja się zapytałem, panie doktorze, o tą ignorancję naukową, bo jednak, jednak no to takie stwierdzenia faktycznie jak to, że Ukraina była w identycznej sytuacji, próba twierdzenia, że była objęta takim samym parasolem, że to jest właściwie no, to, że to się mówi o tej wojnie zastępczej, że to Ameryka prowadzi wojnę na Stanach Zjednoczonych, na, na, na Ukrainie, słyszymy też powszechnie, ale to wszystko ma dowodzić tego, że pomimo tego, że Stany Zjednoczone są tam obecne, czy były obecne, to nie są w stanie przeciwstawić się Rosji. Ale to też jest ciekawe, bo doktor Bartosiak, czy może inaczej, przepraszam, pan Jacek Bartosiak twierdzi, że Amerykanie z jednej strony tam byli, a z drugiej strony mówi o tym, że odchodzą z Europy. Z jednej strony mówi, że gwarantują bezpieczeństwo i powinno być ich więcej, a z drugiej strony twierdzi, że nie gwarantują bezpieczeństwa, tylko niebezpieczeństwo wręcz na nas w pewnym stopniu ściągają, a w ogóle to nami sterują. Może posłuchajmy fragmentu takiej wypowiedzi, zresztą z tezą, na którą pan właśnie zwrócił uwagę. Poproszę o fragment z rozmowy Jacka Bartosiaka na kanale Zero.
To pokazuje skomplikowaność, pewną kwadraturę koła pozycji państwa polskiego w obliczu niemożliwości eskalacji, bo jesteśmy w NATO, bo Amerykanie, a ich tu nie ma. I z tego powodu Amerykanie powinni tam być.
To zabezpieczałoby pokój, ale ich nie ma. Amerykanie bardzo łatwo mogliby w Europie zabezpieczyć pokój w ten sposób. Nie robią tego. Okay? I tyle chciałem powiedzieć. Nie robią tego, albo nie mają zdolności i oszukują wszystkich, że mają niestworzone brygady, prawda, na papierze, albo chcą kontrolować eskalację na swoich warunkach i wcale nie, nie jest pewne to, że w pierwszej sekundzie będziemy mieli solidarną odpowiedź.
To szereg właściwie pytań, takich wątpliwości. Można, bo oczywiście tutaj się bardzo bronić, że to są pytania, na które chciałoby się uzyskać jednoznaczną odpowiedź, ale te wątpliwości jakoś chyba są zasiewane w naszych głowach. Nie robią tego Amerykanie, nie mają zdolności, nie jest pewne, że będzie solidarna odpowiedź. To właściwie podważenie podstaw naszego funkcjonowania w NATO, panie doktorze.
Dokładnie. No niestety tutaj tezy pana Jacka Bartosiaka są zdecydowanie daleko idące i nie zawsze bazujące na, na faktach. No jeżeli mamy do czynienia z tym, że nie mamy w Polsce Amerykanów, tak, czy ich obecność jest nie w tych miejscach, gdzie trzeba. Tam już nie chcę dokładnie parafrazować, bo nie, nie pamiętam dokładnie tej wypowiedzi, ale w jednej z nich zasugerowano, że tak, amerykańska obecność jest niewystarczająca, aby odstraszać Rosjan, a w drugiej wskazano na to, że dzięki obecności Amerykanów nie doszło do ataku Rosjan na Jasionkę, kiedy doszło do wojny na Ukrainie. Tak o ile się tutaj nie, nie mylę, jeżeli chodzi o parafrazę. No, no to mamy pewnego rodzaju sprzeczność. No, Amerykanie są u nas i nie tylko Amerykanie, mamy wojska sojusznicze. No, jak, nie wiem, no nie, nie rozumiem tego, w jaki sposób można tutaj negować takich obecność, ale to jest tylko jedna oczywiście, jedna z wypowiedzi. Natomiast tak samo wyjątkowo w mojej ocenie szkodliwe jest kreowanie wojny na Ukrainie na proxy war, tak? Czyli mamy tu wojnę zastępczą pomiędzy Rosją i Stanami Zjednoczonymi. No niestety to strona rosyjska stara się tą narrację promować. Przede wszystkim po to, aby wybielać, usprawiedliwiać swoją decyzję o wywołaniu wojny, przerzucać odpowiedzialność za wybuch wojny na, na właśnie na, na, na stronę amerykańską, rozmywać po prostu swoją odpowiedzialność za tą wojnę. Bo pamiętajmy, jeżeli mamy tą percepcję proxy war, to znaczy, że mamy starcie, tak, pomiędzy NATO, czy też Ameryką i Rosją. Czyli tutaj oba te czynniki są w pewnym stopniu współwinne sytuacji Ukrainy. Więc nie mamy tutaj już prostego przekazu o tym, że Federacja Rosyjska zaatakowała państwo ukraińskie, Ukraina się broni przed rosyjską agresją, tak, od, od roku dwa tysiące czternastego. Nie. Tutaj budujemy szeroki obraz, w którym to rzekomo NATO wchodziło gdzieś tutaj na teren, który miał należeć do Rosji, tak, chciało budować swoje bazy, stanowiło dla Rosji zagrożenie, więc Rosja w odpowiedzi przeprowadziła atak. Tylko no niestety, jeżeli popatrzymy w historię, to rok dwa tysiące czternasty, a początek operacji przygotowania strony rosyjskiej do ataku na, na Ukrainę, to jest dalece wcześniejszy okres, to już, no ale zacznijmy od dwa tysiące trzynastego roku, tak, kiedy rządził Janukowycz, kiedy za władzy Janukowycza celowo niszczono rosyjską armię, dekonstruowano całą, przepraszam, ukraińską armię, dekonstruowano całą, całość państwa ukraińskiego, celowo i systematycznie.
Pod wpływem Federacji Rosyjskiej, tak, przez ludzi, którzy kontrolowali Ukrainę, którzy byli podlegli Federacji Rosyjskiej. Tak, to był początek tych działań. Kiedy jeszcze za Janukowycza nie była mowy o tym, że NATO tam wchodzi, NATO buduje swoje bazy, tak. Więc mamy dużo przed momentem, tak, Majdanu już prowadzenie przez Rosję działań, które miały przygotować do tej operacji. Poza tym, jeżeli mamy już luty, e, Euromajdan, tak, luty roku czternastego, kiedy Federacja Rosyjska decyduje się na operację, to no, przepraszam, ale to nie jest tak, że Federacja Rosyjska nagle wpadła na pomysł, o, wybuch Majdan, dobrze, to my za tydzień przygotujemy operację i atakujemy Ukrainę. No nie, to nie była reakcja na sytuację, to była dalece wcześniej przygotowana operacja, którą zastosowano w takim momencie z różnych przyczyn, tak obiektywnych, czy też nieobiektywnych.
Panie doktorze, panie doktorze, przenieśmy, przenieśmy się do Lwowa.
Mowa. Mhm.
Artur Żak chciałby zadać pytanie.
Mhm.
Panie doktorze, mówił pan o tezach rosyjskich geopolitycznych, o tezach porównujących systemy wyborcze, systemy polityczne, ale często Rosja wykorzystuje też narrację gospodarczą, ekonomiczną, która jest powielana na terenie Europy, przynajmniej tak ja to obserwuję. Często jest wykorzystywany ich system niby to liniowy, podatkowy i te tezy są wykorzystywane przez środowiska, no, często prawicowe w Polsce i w Europie. To jest brak wiedzy o systemie rosyjskim czy zła wola? Jakby pan ocenił wykorzystywanie tych tez?
Po pierwsze, rzeczywiście to jest pewnego rodzaju stała narracja, iż generalnie Unia Europejska to jest obszar chaosu, wszędzie panują protesty. To samo w stosunku do Stanów, tak? Stany Zjednoczone upadają, tam jest bieda, tam jest dziadostwo, to samo w Unii, wszyscy upadają, Unia ledwo się, no, trzęsie się w posadach, a Federacja Rosyjska przedstawiana jest właśnie jako ostoja stabilności, siły, no i to oczywiście jest dzięki Putinowi, tak? I jest ten zasadniczy wątek, który kreuje Rosję jako państwo znajdujące się w permanentnym stanie rozwoju gospodarczego. Sankcje nie działają, rosyjska gospodarka rozwija się, tak. Natomiast sankcje działają negatywnie na Unię Europejską, Ukraina upada. I te przekazy są rzeczywiście emitowane w sposób stały. Czy to jest ignorancja, czy to jest brak wiedzy, czy to są celowe działania? Niestety, ale prawdopodobnie każdy z tych czynników odgrywa tutaj znaczną rolę. Pamiętajmy, to nie jest tak, że Federacja Rosyjska posiada, że kontroluje całość środowisk prorosyjskich czy dezinformacyjnych działających na przykład w Polsce. To nie jest tak. Mamy pewnego rodzaju środowiska, relatywnie niewielkie, które prawdopodobnie świadomie działają na rzecz Federacji Rosyjskiej. Do tego mamy drugie środowiska, które działają z przyczyn ideowych. Kolejne, koniunkturaliści, którzy po prostu dostrzegają w tym korzyści materialne i celowo dezinformują i manipulują ludźmi tylko po to, aby osiągać zyski. I do tego jeszcze ludzie, którzy rzeczywiście nie mają wiedzy. Jak połączymy sobie te wszystkie środowiska, to mamy taki efekt, jaki mamy. Ale tutaj wszystkie te czynniki odgrywają, odgrywają swoją rolę.
Aż mnie korci o zaproponowanie przypisania nazwisk do poszczególnych środowisk, ale wiem, że pan doktor mógłby teraz nam uciec, ponieważ skończył się nam czas na rozmowę. Obiecałem, że pana doktora o tej porze puścimy, ale mam nadzieję, że jeszcze uda nam się nieraz porozmawiać, może bez takich prowokacji. Doktor Michał Marek, specjalista od spraw dezinformacji, ekspert do spraw przeciwdziałania dezinformacji, założyciel Centrum Badań nad Współczesnym Środowiskiem Bezpieczeństwa u Państwa i naszym gościem. Panie doktorze, bardzo serdecznie dziękuję. Długo się umawialiśmy na tę rozmowę, ale wreszcie się udało.
Dziękuję bardzo za zaproszenie.
Dziękujemy.
Dziękuję, do widzenia.